Szumi gaj, przyśpiewki bez golizny. Szumi gaj, szumi gaj, szumi gałązeczka, tu mi daj, tu mi daj, nie szukaj łóżeczka. Co to za gospodarz, co nie ma chałupy? Co to za dziewczyna, co nie daje wina? Widać ci to widać, która dziewka daje, bo jej lewa noga od prawej odstaje. Heja! Żeńcie się, chłopaki, będziecie żonaci, będziecie se sypiać z babami bez gaci. Gdyby się wróciły moje młode lata, ja bym też wiedziała, jak używać świata. Olej!
Pewne małżeństwo przychodzi do lekarza. Kobieta pyta: proszę pana, jak się kochać i nie mieć dzieci? Lekarz na to: mam trzy wypróbowane sposoby. Pierwszy zażyć tabletki antykoncepcyjne, drugi założyć kondoma i trzeci włożyć członka i szybko go wyciągnąć. Po kilku latach to samo małżeństwo przychodzi do tego samego lekarza. Lekarz pyta: i co moje sposoby zadziałały? Mężczyzna na to: ta! Proszę poznać nasze dzieci. Mietek z przeterminowanych tabletek, Aldona z pękniętego kondoma i Wincenty zbyt późno wyciągnięty.
By the rivers of Babylon, there is a town. Yeah, yeah, we were When we remember Zion, by the rivers of Babylon, there is a town. Yeah, yeah, we were. When we remember Zion, when the wicked carry us away in captivity, require from us a song. Now how shall we sing the Lord's song in the strange land? When the wicked carry us away in captivity, require from us a song. Now how shall we sing the Lord's song in the strange land?
Wyszedł baranek z domu na łąkę, aby do sklepu skoczyć po mąkę. I gdy do sklepu tak popierdzielał, spotkał po drodze lisa, dilera. Spytał go lisek: dokąd to zmierzasz? I idę po mąkę do sklepu jeża. Po mąkę mówisz? Masz tutaj grama i nie chodź więcej do jeża, chama. Lis bowiem jego nie lubił strasznie. Jeż mu odbierał klientów właśnie. Baranek zabrał swój gratis towar, po czym się prędko wybrał na browar. W drzwiach się wyminął z piękną owieczką, która podpita już była mdeczko, wypił browara, postawił ścieżkę i szybko wciągnął bielutką kreskę, polatał sobie godzinek kilka, aż nagle spotkał starego wilka. Jednak na widok jego ubrania nasz drogi baran nagle zbaraniał. Otóż wilk stary nosił na sobie piękną, bielutką, wełnianą odzież. Y, skąd masz ów sweter? Baran zapytał. Tam leży owca, zdrowo podpita. Ona to właśnie za litr siwuchy sprzedała. Owe cieplutkie ciuchy. Zabiło żywie jej serce baranka. Naga owieczka tam bez ubranka? Znalazł owieczkę baranek farciarz, ogrzał ją szybko sposobem tarcia. Owca, nie wstydząc się swej nagości, czerpała chętnie z wolnej miłości. Tarli się razem przez dzionek cały. Wreszcie baranek padł, obolały. Owca zaś poszła, włócząc nogami, a baran leżał, jęcząc chwilami. Zmęczył się strasznie nasz biedaczysko. Dnia następnego zapomniał wszystko. Tak więc, jak widać, nadeszła pora, aby wyłożyć wam wreszcie morał. Na dragach baran nieźle zaszalał. Sił miał wszak ile fabryka dała, lecz potem rankiem dnia następnego nie zapamiętał nic z poprzedniego. Jakiż pożytek jest z przeżyć owych, gdy wraz z dragami parują z głowy? Zanim więc zaczniesz ich używanie, pomyśl dwa razy, drogi baranie.
Oh no, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, no, no. No, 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 no. No, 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 no.